Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj opowiem Wam o koronawirusie. Co ja na ten temat w ogóle myślę i sądzę. Yy, zacznę od tego, że niedawno, yy, konkretnie w dniu wczorajszym, jechałem autobusem, prawda? I yy, pewna dziewczyna rozmawiała przez telefon. Ja tej rozmowie się przysłuchiwałem, ponieważ była dość ciekawa, mianowicie dotyczyła tego, że Kuratorium Oświaty wysyła swoich przedstawicieli do szkół, gdzie jest właśnie mowa na temat koronawirusa, to znaczy są sprawdzane higiena w tych szkołach, jak wszystko wygląda, czy są prowadzone lekcje, bo również są lekcje temu poświęcone, jak to wszystko wygląda. Czy na przykład jest mydło, czy jest ciepła woda w kranie i tego typu kwestie. Zatem, jak widzimy, jest przygotowanie jakieś w Polsce na ten temat, pod względem chociażby szkół. Natomiast jak wygląda w szpitalach, prawda, i tak dalej, tego nie wiem, oceniać tego nie zamierzam. Natomiast ja głównie posłużę się dwoma źródłami. Przede wszystkim źródłem z Wprostu, czytałem przed sekundką dosłownie Wprost, i tam jest opisane, że mniej więcej około na dwudziestego czwartego lutego, więc to jest parę dni temu, zachorowań w Chińskiej Republice Ludowej było jakieś około siedemdziesiąt dziewięć tysięcy, siedemdziesiąt osiem tysięcy tam z kawałeczkiem, prawda, osiemset ileś. I wypadków śmiertelnych było tutaj, słuchajcie, yy, bym powiedział, yy, około dwóch sześciuset tysięcy, dwa sześćset, o, dwa tysiące sześćset ofiar, osób zmarło. Z tego co wiem, również na koronawirusa umierają raczej osoby, bym powiedział, z tego co słyszałem, starsze, prawda, słabsze i tak dalej. Również jeśli chodzi o Chiny, no to też nie wiem, czy to, to są przypadki sensacyjne, czy to są takie sensacyjki wyciągane przez media, czy to jest prawda, ale czytałem wywiad z Chinką, która twierdzi, że dochodzi do wypadków bardzo, nawet niewątpliwych moralnie, tylko po prostu zbrodniczych bym powiedział, mianowicie palenia żywcem ludzi. O co chodzi? Mianowicie sytuacja wygląda w ten sposób, że człowiek no, starszy, prawda, na przykład siedemdziesięcioletni, ta Chinka opisywała, że widziała to na własne oczy, no już umiera na tego koronawirusa, prawda, już widać, że człowiek ledwo co ciągnie, no to gościa, prawda, wiążą, Wkładają do worka i wysyłają do, prawda, spalarni zwłok ludzkich. Tak to nazwijmy. Tak? Mówię, nie wiem na ile jest to prawdą, ponieważ media różnych sensacji szukają. Natomiast również, powiedzmy, znając pewne takie, jakby to powiedzieć, niuanse chińskie, no to bym powiedział, że czy jest to możliwe, czy nie. To znaczy, z jednej strony tak, z drugiej strony nie. Dlaczego? Dlatego, że Chińczycy generalnie rzecz biorąc mają pewną, pewne yy, takie zasady moralne. To znaczy, Chińczycy, podobnie jak Polacy, yy, mają yy, państwo osadzone bardzo mocno na moralności. To znaczy, yy, yy, Chiny można rozłożyć tylko i wyłącznie upadkiem moralnym. W żaden inny sposób nie można. O tym mówił chociażby pan docent Kosecki, już nie żyjący, świętej pamięci. Ja czytając książki o Chinach, oglądając chińskie filmy i tak dalej, z tym bym się zgodził. To, ale nie wiem na ile Komunistyczna Partia Chin ten dorobek, wielki dorobek Chin zniszczyła. Właśnie tej tradycji. A tradycja chińska mówi tak, po pierwsze o szacunku dla yy, yy, starszych ludzi. Yy, to wynika z konfucjonizmu. Po drugie również yy, o yy, szacunku dla yy, wykształcenia także. To jest też bardzo ważne. Ale istotny jest ten szacunek dla starszego człowieka. Więc nie wydaje mi się w tej wersji, którą ja uznaję, jakby w wersji tej moralnej, żeby ktoś wiązał starszego człowieka, prawda, i palił go żywcem. Jest to dla mnie trochę niepojęte. Pod względem właśnie tej chińskiej kultury i tradycji. A właściwie chińskiej cywilizacji. Tak? Nie jest to cywilizacja oczywiście chrześcijańska czy katolicka, tym bardziej. Natomiast jest to ta tradycja, yy, ogromna tradycja, prawda, yy, tutaj szacunku dla starszych ludzi.
To jest bardzo istotne. Z drugiej strony natomiast trzeba też pamiętać, że jednak w Chinach były momenty, również w historii pozakomunistycznej partii Chin, gdzie yy, właśnie doby, yy, jakby ten zdobycze narodu chińskiego yy, były niszczone. Nawet za czasów pierwszej dynastii yy, chińskiej, za czasów yy, cesarza Shi Chi Huangdi. Zatem też o tym trzeba byłoby pamiętać. W związku z tym mam pewien dylemat. Czy jest to prawda, czy też nie. Przejdźmy teraz dalej. O koronawirusie mówi bardzo dużo Emil na kanale Aiko i Emil. Ostatnio był film na ten temat. Oraz na kanale Pozdro z K R L D. Bardzo dobre filmy, naprawdę doskonałe bym powiedział. Yy, Na przykład na kanale Pozdro z K R L D yy, Emil mówi, że yy, zamknięte zostały yy, tutaj, prawda, całość tego yy, granicy yy, koreańskiej, dzięki czemu no, ten koronawirus nie powinien się rozprzestrzeniać, ale z drugiej strony te granice są przekraczane. Mianowicie yy, pamiętajmy o tym, że Koreańska Republika Ludowo-Demokratyczna yy, nie jest już krajem tak szczelnym, jak by się wydawało. I na przykład yy, przemytnicy, którzy żyją ze sprzedaży rzeczy z Chin, jednak do tych Chin yy, się przedostają, tak? Yy, doszło podobno nawet do, chociaż też tak jak mówię, nie wiadomo, czy do, do tego doszło, czy nie, czy to jest to kolejna sensacyjka, yy, do strzelania osoby, która yy, tutaj jak gdyby ten kordon sanitarny złamała. Również dyplomaci nie mają lekko, ponieważ nie mogą jeździć sobie po Pjongjangu tak jak, nale-, tak jak wcześniej. Yy, są zamknięci. Yy, muszą, mają, jeżeli są chorzy, no to wzywają karetkę i karetka przyjeżdża. I mają naprawdę bardzo ciężko pod tym względem. Także nasi polscy dyplomaci. Co jeszcze można tutaj by było powiedzieć na temat właśnie tego koronawirusa? No to także to, że tak jak mówię, Koreańska Republika Ludowa Demokratyczna jest zamknięta, dzięki te, czemu prawdopodobnie tam przypadków żadnych koronawirusa nie ma, aczkolwiek wiadomo, różnie może to być. Yy, prawda?
Tak na marginesie dodam, że właśnie to Q C U, z którego teraz korzystam, jak widzicie, jest naprawdę świetne, ponieważ jest w stanie przesiać nawet rooibos, a rooibos to są takie małe igiełki z Republiki Południowej Afryki. Świetnie nawadnia, notabene rooibos. Eee, co ja mogę jeszcze Wam powiedzieć tutaj na temat tego koronawirusa? To to, że należałoby teraz przejść do Japonii, czyli do kraju kwitnącej wiśni. Tam y, widziałem, że y, też filmik właśnie Emil nagrał, y, że słuchajcie, y, jest sprzedawany y, spirytus z Polski, wyprzedany totalnie podobno. Również wyprzedawany jest papier toaletowy, jogurty typu Danone, mięso, yy, prawda? I widać naprawdę całe półki w sklepach japońskich, mam tutaj na myśli supermarkety, gdzie to po prostu wszystko powyprzedawane. Yy, I no jest to widoczne. Podobno też premier, yy, chyba teraz jest premierem jest Shinzo Abe, z tego co ja kojarzę. Yy, również yy, tutaj ma zamknąć szkoły. Yy, także naprawdę jest trochę, moim zdaniem, panika pod tym względem, coraz większa. Nie jakaś duża, ale no jest, skoro yy, rzeczy znikają z półek. Yy. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Co ja o tym sądzę? Przede wszystkim uważam, że rzeczywiście należy yy, coś, yy, prawda, pod tym względem zrobić. To znaczy, yy, rzeczywiście yy, w liczbie Chińczyków, prawda, yy, te dwa tysiące osób, właściwie dwa i pół tysiąca z kawałeczkiem, dwa tysiące sześćset, to nie jest na ileś miliardów Chińczyków jakaś wielka ilość osób zmarłych, prawda? Natomiast y, trzeba by było moim zdaniem rzeczywiście o tym powiedzieć, że coś takiego jest. Y, na spokojnie powiedzieć, żeby ludzie dbali o higienę, to na pewno, i przygotować służby medyczne. W przypadku Korei Północnej uważam, że bardzo dobrze władze zrobiły, że zamknęły kraj, ponieważ rzeczywiście yy, no jest to blisko Chin, to jest raz, a dwa, z tego co Emil mówił, to yy, Korea Północna nie ma specjalnie yy, środków na to, żeby z tym koronawirusem walczyć. Zatem uważam, że yy, dobrze zrobili pod tym względem. Jeśli o to chodzi, że zamknęli granice.
Natomiast w przypadku pozostałych krajów uważam, że przede wszystkim należałoby jakoś tam zrobić współpracę międzynarodową, ale co najważniejsze, nie siać paniki. A ja uważam, że media w Polsce, typu O dwa, prawda, czy inne, i w ogóle na świecie, bo to nie jest tylko w Polsce, po prostu sieją panikę. A to jest trochę niebezpieczne i bez sensu. Bo rozumiem, że yy, prawda, jest problem, tak? Problem jest i problemu nie należy lekceważyć. Natomiast też, tak jak mówię, nie przesadzajmy z tym. Była ptasia grypa, był wirus Ebola, yy, były jeszcze tam inne rzeczy i jakoś przetrwaliśmy. Tak samo uważam, że można przetrwać to. Właściwie każdy tą chorobę, każdy wirus i tak dalej, przy odpowiednich działaniu, prawda, można przetrwać. To znaczy na przykład, weźmy taki AIDS nawet, tak? Wirus śmiertelny. Bo, przepraszam was bardzo, ale powiem wam wprost. Stosujcie się do zasad y, świętej wiary katolickiej, jeżeli chodzi o współżycie, nie będziecie mieli AIDSa. No kurde, no nie ma opcji, tak? No bo pierwsza sprawa, współżycie z jedną partnerką bądź partnerem, tak? W zależności od tego, czy ktoś jest kobietą, czy mężczyzną. Prawda? Wiadomo, bez zabezpieczenia, tak? Ale no wiemy, kto to jest i nikt z nikim nie współżyje dalej. Prawda? Chociażby to. Wierność drugiej osobie, czyli swojej żonie, prawda, bądź mężowi. I nie ma AIDSa, tak? Koronawirus. Myj człowieku ręce, tak? Stosuj się do pewnych zasad higieny, to nie będziesz miał, prawda, koronawirusa. Prosta rzecz. Nie stosujesz się, no to trudno, to się, to ryzykujesz. Tak ja na to, tak to bym widział. Więc przede wszystkim bym podkreślał rzeczy, które są w tym przypadku akurat tego koronawirusa niezbędne do zwalczania jego. Czyli właśnie podkreślał mycie rąk, zrobił kampanię społeczną właśnie na temat mycia rąk, że to jest bardzo ważne. I tyle. Prawda? Czy też y, innych rzeczy, które są tutaj potrzebne. Trzeba stosować się do zaleceń, prawda, lekarskich, czy też odpowiednich służb medycznych. I problemu nie będzie. I jeszcze jedno, nie wiem, z czego ten koronawirus wynikł, ale też mm, niestety, ale w Chinach jest yy, w związku z tym, że kiedyś była rewolucja kulturalna, yy, a także wcześniej, dużo, dużo, dużo wcześniej wielki skok tak zwany. Mam tutaj na myśli bardziej wielki skok niż rewolucję kulturalną jednak mimo wszystko. Yy, po prostu ludzie w czasie wielkiego skoku, a właściwie wielkiego głodu można powiedzieć, jedli wszystko.
W związku z tym Chińczycy przyzwyczaili się do jedzenia wszystkiego od tamtego okresu. I teraz się mówi, że Chińczyk zje nawet nogę od stołu. Tak, dokładnie. I yy, to nie jest yy, moim zdaniem bezpieczne, ponieważ różnego rodzaju zwierzątka yy, też mogą powodować pewnego rodzaju problemy, prawda? Na przykład taką, wiecie, popularną potrawą chińską jest yy, walka smoka z Feniksem. Nie wiem, czy kojarzycie. Yy, to jest w takiej książce na temat yy, właśnie Chin, czytałem. Ogromna książka, ponad osiemset stron, prawie dziewięćset. Już kończę tą książkę czytać. Jeszcze mi jakieś osiemdziesiąt stron zostało. Yy, Była opisana właśnie ulubiona potrawa Mao Zedonga, czyli walka smoka z Feniksem. Jest to po prostu potrawa z węża i, do, i z kota. Tak, z kota, dachowca. Jest to wykwintna potrawa chińska. Także tak to, słuchajcie, wygląda. Zatem po prostu dbajmy o swoje zdrowie, o higienę i tak dalej. No to nie będziemy mieli koronawirusa. Proste. Także słuchajcie, z Panem Bogiem, szczęść Boże i życzę Wam zdrowia przede wszystkim, a koronawirusa się nie bójcie. Dbajcie o swoje zdrowie. No, wasze zdrowie rooibosem pije. Notabene rooibos świetnie nawadnia. No, człowiek napity, najedzony, prawda? I można robić spaćku, czyli lulu. Bo spanie też jest bardzo ważne. Szczęść Boże, z Panem Bogiem. Pozdrawiam Cię, Emilu, z całego serca i Twoją żonę Aiko. Emil, przy okazji, jak Ci się podoba moje Q C? Szczęść Boże. A, no i oczywiście, tak jak mówię, nie bójcie się koronawirusa, bo nie ma czego się bać. Tak uważam. Po prostu dbajcie o higienę. I tyle. Proste. Proste. I to można zrobić. Z Bogiem.